Dzień dobry, Marta Piechowska z tej strony, Maseko, drugi program Jogi Oczu. Przechodzimy do ćwiczeń właściwych tego obszaru. Pierwsze ćwiczenie będzie polegało na likwidacji lwiej zmarszczki oraz będziemy pracować nad powieką górną. Polega na tym, że splatamy ręce w koszyczek i kładziemy na czubku głowy oraz tak, żeby ręce opadały nam na brwi. W tej pozycji wykonujemy złą minę, marszcząc brwi przez pięć oddechów. Następnie unosimy brwi wysoko do góry i wytrzymujemy przez kolejne pięć oddechów. Rozluźniamy. Powtarzamy ćwiczenie dziesięć razy. Jakie mięśnie pracowały? Przede wszystkim brzusiec poty- czołowy mięśnia potyliczno-czołowego, mięsień marszczący brwi, mięsień okrężny oka, mięsień dźwigacz powieki górnej.